Good to be bad.
Cześć, dzisiaj chciałbym poruszyć temat uszczelki pod głowicą, powiedzieć, co to jest, dlaczego ulega uszkodzeniu, jakie są objawy uszkodzenia uszczelki, no i z czym to się wiąże na koniec, tak? No wiadomo, że ostatecznością, jeżeli już stwierdzimy, że uszczelka pod głowicą jest padnięta, jest jej wymiana, co wiąże się ze ściągnięciem głowicy, czyli potocznie mówiąc remontem silnika. Dobra, od początku. Czym jest uszczelka pod głowicą? No musimy sobie to zobrazować. Wiadomo, że w silniku są elementy ruchome, wał, tłoki, inne tego typu rzeczy, kanaliki jakieś, przez które płynie olej, płyn chłodniczy. Wiadomo, że silnika nie da się odlać w jednej całości, więc uszczelka pod głowicą ma za zadanie połączyć górę silnika, głowicę z blokiem, czyli górę i dół silnika, tak. Kiedy ona ulega uszkodzeniu? No, po prostu może już przyjść na nią pora, czyli wiek zrobić swoje, w jakimś miejscu ta uszczelka zostanie przepalona lub pęknie na kanale wodno-olejowym, no i pojawia się problem, tak? Nie tylko może pęknąć na kanale wodno-olejowym, może też ulec uszkodzeniu na kanale, znaczy na kanale, w miejscu, gdzie będzie dostawał się płyn chłodniczy na tłoki, olej na tłoki, płyn będzie mieszał się z olejem i tak dalej. Dlaczego ona też jeszcze ulega uszkodzeniu? Poza wiekiem, gdzie to wychodzi teoretycznie samo z siebie, silnik może ulec przegrzaniu. Ale dlaczego przegrzewa się silnik? O tym będzie inny odcinek. Kolejna sprawa. Czemu jeszcze może się uszkodzić? Może być po prostu wysoka temperatura spalin, tak? Wtryskiwacze będą nam lały.
Temperatura spalin będzie wyższa niż być powinna. Tym samym temperatura w komorze spalania będzie wyższa. Tak samo może nam uszkodzić uszczelkę pod głowicą. Uszkodzeniu może ulec jeszcze w tym momencie, kiedy silnik jest nierozgrzany, a po prostu dajemy pełen gaz i katujemy ten silnik. Wtedy też może nam ulec uszkodzeniu. No ale najczęściej mi się wydaje, że uszkodzeniu ulega z takiego powodu, że po prostu silnik został przegrzany. Jakie są objawy uszkodzonej uszczelki pod głowicą? Miesza się płyn chłodniczy z wodą, czyli w korku płynu wyrównawczego mamy słynne latte. Może to być uszkodzenie uszczelki pod głowicą, choć niekoniecznie, może to też być uszkodzenie chłodniczki oleju. Już w którymś filmiku o tym wspominałem. Mogą być twarde węże od chłodnicy, może nam wyrzucać przez zbiorniczek płyn chłodniczy. Dlaczego? Jeżeli będzie uszkodzona uszczelka pomiędzy cylindrem a kanałem wodnym, wtedy po prostu kompresja idzie nam w układ chłodzenia, tak? Będziemy mieli twarde węże, nie będzie którędy te ciśnienie i ten płyn miał uciec. Będzie wywala, albo wywali nam jakiś wąż, bo będzie już wiekowy, albo po prostu wywali nam płyn zbiorniczkiem wyrównawczym, tak? Kolejna rzecz, płyn może dostawać nam się do oleju. Wtedy płynu nam będzie ubywać, będziemy zamiast oleju w silniku będziemy mieli jedną wielką maść, tak? Co jeszcze może się stać? Co mogłoby wskazywać na uszkodzenie uszczelki pod głowicą, chociaż od razu mówię, nie jest to na 100%, bo na to może składać się też inne awarie, także to nie jest, że to jest 100% uszczelka pod głowicą. Jeszcze jeżeli widzimy bąblujący płyn chłodniczy w zbiorniczku, tak samo może to świadczyć o uszkodzonej uszczelce pod głowicą. Wtedy kupujemy sobie taki tester na Allegro, wrzucę Wam fotkę i on ma za zadanie po wykryciu spalin zmienić kolor z niebieskiego chyba na zielonkawy, jakoś tak. Co jeszcze może się stać? Może nam ulec uszkodzeniu uszczelka w miejscu, gdzie W miejscu, gdzie po prostu będzie nam na tłoki szedł olej i się spalał. Może nam ulec uszkodzeniu uszczelka w miejscu, gdzie płyn chłodniczy będzie spalany. Tak samo, jeżeli płyn chłodniczy będzie spalany lub olej, auto będzie nam kopciło, tak? No i co? Kolejną rzeczą może być brak kompresji na którymś z cylindrów. Też tak może się zdarzyć. Wtedy silnik będzie nam kulał, nie będzie chodził tak jakby na wszystkie cylindry. No i chyba tutaj temat jest wyczerpany, jeżeli chodzi o takie objawy. Kolejna rzecz, jak naprawić uszczelkę pod głowicą? No nie zostaje nam nic innego. Musimy ściągnąć górę, wysłać głowicę do planowania, żeby te wszystkie powierzchnie były jak najbardziej równe. Wtedy dowiemy się, ile tak naprawdę, by to wyrównać, zostało ściągnięte z tej głowicy. No i dobrać uszczelkę po prostu troszkę, jakby to powiedzieć, może ujmę to tak, troszkę wyższą, aby uzupełnić ten nadatek, który zebrała maszyna przy planowaniu głowicy. No i wszystko poskładać, oczywiście nie zapomnieć o nowym rozrządzie i nowych śrubach głowicy, bo nie powinno się głowicy skręcać na starych śrubach. Także myślę, że powiedziałem, czym jest uszczelka pod głowicą, jakie są przyczyny i objawy uszkodzenia jej. No i jak naprawić, no to wiadomo, jedynie wymiana, tak. Dobra, trzymajcie się, do następnego. Hej!